Witajcie. Mieliście sytuację, że uderzyliście nożem w jakąś przeszkodę? Nie wiecie wtedy, co zrobić? Jeżeli tak, jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Trafił nam się przypadek, gdzie użytkownik uderzył w rurę, starą rurę po gazie, która wystawała z trawy, no nie zauważył. Efektem tego jest skrzywiony wał, który już zweryfikowaliśmy. Możemy to zrobić we własnym zakresie, ponieważ wystarczy tylko przechylić na tył kosiarkę. Dobrze jest do tego użyć pomocy innej osoby, żeby po prostu ciągnęła za sznurek i my wtedy widzimy, bo to widać nawet naocznie, jak jest skrzywiony ten wał. Powiedzmy, kiedy jest mało skrzywiony wał, to my jesteśmy w stanie wyczuć to na kosiarce, bo zacznie nam mrowić w ręce, zacznie nam drgać uchwyt. Zaczną się odkręcać, nie wiem, powiedzmy korek się odkręci lub odpadnie obudowa filtra powietrza, albo na przykład ta osłona, która jest na górze tutaj, ona zacznie nam mocno latać. Znaczy, że to już coś jest, jakieś wibracje wytwarza wał i to nie jest dobrze. Przykładowo, mamy taką sytuację, uderzyliśmy, nie wiemy co zrobić, no bo kosiarka nam zgasła. Prosty sposób jest wziąć klucz do świec, wykręcamy świecę. Ja sobie już ją tutaj poluzowałem wcześniej. Tutaj to jeszcze widać, że dalej jest coś z olejem. Olej jest w cylindrze. Następny krok. Musimy mieć kogoś do pomocy. Kogoś, kto przechyli tą kosiarkę do tyłu, naciśnie tutaj dźwignię hamulca i pociągnie za sznurek. Ja sobie tutaj to zrobię sam, a operator będzie nagrywał. Naocznie widać od razu, że jest wał krzywy. Krzywy wał to jeszcze nie jest koniec. Nie trzeba wymieniać silnika. Wystarczy wyprostować wał. Ale dalej pokażę Wam Karol, który zdemontuje ten silnik, zapnie w maszynę do prostowania wału i pokaże proces prostowania wału. Dodatkową usterką, jaka może powstać przy uderzeniu o przedmiot, jest ścięcie klina na kole magnesowym. Koło magnesowe, które jest tutaj na górze pod tą obudową, powinno być ustawione w pewnym momencie względem zapłonu. Jeżeli jest, powiedzmy, ścięty klin od nagłego zatrzymania tego koła, kosiarka na przykład po prostowaniu wału nam nie odpali, bo dostaje zapłonu nie w tym momencie, więc dobrze jest sprawdzić zawsze ten klin podczas prostowania wału, czy podczas gdy uderzymy, a nie widać, że ten wał jest krzywy. Bo może być tak, że kosiarka nie będzie miała krzywego wału, ale zetnie się ten klin.
Zdemontowaliśmy linkę hamulca i w zasadzie tyle od góry, jeżeli chodzi o demontaż silnika. Resztę musimy podkręcać od spodu. Czyli musimy obrócić teraz kosiarkę i przypominam jeszcze raz, że jeżeli kładziemy ją na boku, to filtrem powietrza skierowanym w górę.
Najpierw przystąpimy do demontażu noża i adaptera. Teraz musimy zdemontować osłonę. Muszę znaleźć miejsca, w których są śrubki. Teraz zdemontujemy pasek napędu. Mamy zdemontowany pasek, tak naprawdę zostaje nam jeszcze do ściągnięcia ten adapter. Możemy to zrobić później, ale tak naprawdę to przed włożeniem w maszynę do prostowania musimy się tego pozbyć. Mamy brok, który nam blokuje to koło pasowe. Trzeba poluzować brok. Żeśmy poluzowali. Będziemy musieli ściągnąć ściągaczem. To koło pasowe samo zejść nie chce. Jeżeli koło pasowe nie chce nam zejść, jest możliwość, no to ściągamy je ściągaczem. Czasami jest bardzo ciężko, bo są takie przypadki, że trzeba wycinać. Też może się uszkodzić podczas ściągania. No niestety tutaj jakiegoś takiego sposobu ja bynajmniej nie znam szybkiego i który by był lepszy, tak? Mamy. Tu jeszcze mamy klin. A klin najlepiej sobie wybić teraz, żeby nie wypadł samoczynnie. Nie będziemy go mogli później znaleźć. Teraz poproszę kolegę o pomoc. Panie Rafale! Generalnie odkręcamy teraz trzy śrubki, które trzymają cały silnik, korpus. No i z drugiej strony on spadnie na tego kolegę, go przytrzyma, żeby nam się nie uszkodził. Czasami mamy wkręcony silnik, śruby do miski olejowej bezpośrednio, bez kontry, a czasami są kontry z drugiej strony, czyli na przestrzał. Tak jak w tym przypadku. Mamy. Przed przystąpieniem, przed włożeniem do maszyny musimy zblokować hamulec silnika, który blokuje nam koło magnesowe. Będzie nam ciężko obracać, dlatego musimy to sobie zblokować. Spróbujemy użyć pospolitej trytki.
I mamy zblokowany. Będzie nam zdecydowanie łatwiej zakręcić, ale jeszcze, żeby było łatwiej, demontujemy świecę zapłonową. Teraz montujemy silnik na sztywno do naszego urządzenia do prostowania. Dobra, silnik mamy sztywno. I teraz może pokażemy, jak bardzo jest to skrzywione. Tak wygląda bardzo skrzywiony wał. Teraz postaramy się go naprostować. Na razie z grubszego wyprostuję bez tulei. Niestety trochę się pokiereszuje wał, no ale nie mamy wyjścia, bo z tuleją nawet nie jesteśmy w stanie obrócić. Prostowanie wału polega na tym, że podpieramy sobie wał w punkcie, kiedy jest najbardziej wygięty w górę. Tak. W tym momencie jest najbardziej wygięty w górę. Dolną śrubą podpieramy wał. Ona jest, jak widać, bardziej oddalona niżeli tą, którą będziemy napierać wał w dół, żeby go przegiąć. Jeżeli byśmy nie podparli, no to istnieje duże ryzyko, że pęknie nam miska olejowa. Chwilę można odczekać. Teraz stal jest naprężona, czyli sama z siebie też ona się nagrzewa i odkształca. Zobaczmy, jaki mamy efekt po pierwszym. No już jest zdecydowanie lepiej. A do ideału jeszcze daleko. Wiadomo, że prostowanie wału, no to bardzo rzadko uda się go wyprostować idealnie, tak? Natomiast jakieś tam drobne, powiedzmy, odchylenie nie powoduje to, że tam z maszynie coś większego będzie się działo. Dobra, teraz pokażemy z tuleją i tutaj wskaźnik jest i będzie widać, jak się odchyla. I teraz tak samo ustawiamy w górną pozycję, czyli strzałka maksymalnie w dół. Blokujemy dolną śrubę. Jest to ciężka praca, szczerze powiedziawszy. Jakbyśmy tak cały czas tylko prostowali wały, no to Pudzianowski nie miałby szans. Teraz troszkę więcej wału złapało. Dolna śruba jest bezpośrednio do wału, natomiast tą górną teraz jeszcze ustawimy. Nie ustawiłem teraz w odpowiedniej pozycji. Czasami prostowanie wału trwa chwilę, a czasami jest to długi proces. No to w zależności, jak jest gruby wał, długi i jak jest krzywy.
Trochę przesadziłem, ale w sumie to nie szkodzi, bo teraz wał jest nagrzany, będzie łatwiej się poddawał. Jak widać, ten zakres zmniejsza nam się. Trzeba uważać właśnie, żeby czasami nie przesadzić też z doginaniem, bo wracamy do punktu wyjścia. No tak jak mówię, znowu przegiąłem. Jesteśmy blisko. A, już się spociłem. Ludzie się dziwią czasami, że drogo liczymy za prostowanie wałów. Natomiast widać dlaczego. Myślę, że na tym możemy zakończyć. Zobaczmy. Wiadomo, że nie będzie idealnie równy. Tutaj też nas tuleję trochę oszukuje. Zaraz wyciągnę to tuleję, jeżeli się uda. Jak widać, w porównaniu do tego, od czego zaczęliśmy, mamy zdecydowanie prostszy wał. Nie jest może to ideał, ale to tego już nie odczujemy na maszynie, bo nóż pod wpływem pracy zabrudzi się nierównomiernie. Z jednej strony więcej, z drugiej mniej, jest też niewyważony i pod wpływem pracy tak naprawdę takie bicie na wału to nie odczujemy tego, nie będzie żadnego już efektu ubocznego. Dlaczego prostowaliśmy tak długo i tyle cykli było tego? Wał pod wpływem naginania nagrzewa się i robi się bardziej plastyczny. I wtedy jest łatwiej ustawić nam tak naprawdę niewielką siłą już Ten wymiar docelowy, ile chcemy nagiąć, to tak on zostaje. Jak jest zimny, czyli kiedy zaczynamy, no to on naprawdę jest tak sprężysty, że mimo dużej siły nacisku on wraca z powrotem do swojej pozycji. Teraz odkręcimy silnik od maszyny prostującej, no i składamy z powrotem kosiarkę i będziemy mogli ją sprawdzić. Będziemy mogli sprawdzić z nożem, jak to wygląda, tak? Mamy wyprostowany wał, możemy montować.
No i tak jak teraz widać, wał się obraca inaczej niż na początku tego filmu. Widać, że operacja zakończyła się sukcesem. Kosiarka odpala, nie czuć jakichś nadmiernych drgań. Na tyle, ile dało się naprawić ten wał, bo można powiedzieć, że skrzywienie było dość duże. Tak u nas warsztatowe w skali powiedzmy 9 do 10 albo nawet i dziesiątka. Takiej naprawy nie jesteście w stanie zrobić sobie sami w domu. Zawsze możecie skierować się do nas, do firmy Las24. Z miłą chęcią pomożemy w naprawie takiej maszyny. I pamiętajcie o tym, że jak jest uderzenie, to nie warto pracować dalej maszyną. Warto jest sprawdzić, żeby po prostu nie uszkodzić innych podzespołów, żeby ta maszyna nie miała luzów żadnych, żeby się nam nie rozkręcała. Tak jak wcześniej wspomniałem. No. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał oraz pamiętajcie, że zawsze służymy pomocą.